Jak zrobić fajerwerki? A, no tak, no te fajerwerki to jest właśnie, to jest właśnie ta gra w życie, ten kod tutaj, on sobie generuje właśnie taki efekt wizualny. Coś takiego. I mogę sobie, jak sobie na przykład zmienię coś w tym kodzie, przykładowo tutaj mam sobie takie zero i jeden bity. Swoją drogą niepotrzebne, te wszystkie zera są tutaj niepotrzebne, więc mogę sobie je skasować i też mogę sobie wprowadzić, żeby łatwiej było czytać, takie podkreślniki tutaj, dlatego że to są tak naprawdę, logicznie rzecz biorąc, um, to są trzy razy po sześć bitów obok siebie i te bity tak naprawdę mi kontrolują w pewien sposób kolor tego, tych fajerwerków, powiedzmy, czy tej gry w życie właśnie. Na przykład jeśli sobie zamienię te dwa fragmenty, muszę tutaj skasować to na końcu, zapiszę sobie to i teraz sobie odświeżę ten program, to widać, że troszeczkę inny kolor mi się tu pojawia. Więc teraz sobie modyfikuję właśnie ten kod, żeby uzyskać trochę inny efekt. Ups. Ale powiedzmy, że mogę sobie zamienić to też z tym na przykład. Ups, chyba w ogóle coś tutaj za dużo. Nie, dobrze. No i teraz mam jeszcze inny kolor. No więc ogólnie to, ten, ten kawałek służy do kontrolowania koloru tych, e, tej planszy, tych wszystkich komórek. No ale cóż, ale o, o tym, jak działa to wszystko, no to nie, no mogę powiedzieć może oględnie, albo właściwie podstawy tego, jak, o co chodzi w tej grze w życie, jak, jak to, jak to się dzieje, że te właśnie tutaj kwadraciki sobie powstają i się e, zmieniają. I ogólnie idea jest taka, że mamy sobie właśnie taką, taką planszę złożoną z takich kwadracików, to są komórki tak zwane. Mam po prostu prostokątną planszę z komórek, które są ustawione obok siebie. Właściwie może lepiej to widać tutaj na Wikipedii. To też dam linki do tego. O, tutaj widać, że to jest właśnie taka siatka.
I um, cała taka plansza ma jakiś określony stan. Początkowy stan tej planszy jest, może być losowy albo może być stworzony przez właśnie użytkownika. I ogólnie każda z tych komórek może być albo biała, albo czarna. Mówi się martwa albo żywa. W tym wypadku biały oznacza martwa, czarny żywa, ale te kolory są jakie sobie chcemy. U mnie na przykład ciemniejszy kolor oznacza martwe komórki, a jaśniejszy kolor oznacza żywe komórki. Albo aktywne, nieaktywne, jak, jak kto tam woli. Ale zwykle używa się martwa, żywa. Dead albo live cell. Im więcej bitów, tym więcej fajerwerków. Nie do końca. Te bity to po prostu kolory. Ogólnie musi być ich, zgodnie z logiką tego programu, tak jak to napisałem, to musi być ich dokładnie tyle, ile. Właściwie źle, rzeczywiście źle tutaj wstawiłem te podkreślniki, bo powinno być dwa, cztery, sześć, dwa, cztery, pięć. Więc powiedzmy, że tutaj powinien być ten, ale to nie ma właściwie znaczenia. Um, nie, chyba po prostu zjadłem jednego bita gdzieś tutaj. Ale to też nie ma aż takiego znaczenia. Jeśli chodzi o to, ile jest tych, a, tych kwadracików, tych fajerwerków, to zależy od właśnie ustalonej wielkości planszy. Ta wielkość planszy jest automatycznie przez ten program wyliczona na podstawie wielkości właściwie ekranu, czy tego jakby tej strony, na której to jest wyświetlane w przeglądarce. Jak sobie na przykład zmienię wielkość tego okna, ups, jak sobie zmienię tą wielkość na przykład na taką i sobie zrestartuję ten program, to on wylicza mi tylko taką właśnie wielkość, jaka jest potrzebna, jaka wpasowuje się właśnie w to okno. A, a resztę zostawia białą po prostu. No ale to jest tylko kwestia tego, jak ten program jest napisany. No, więc tak to wygląda. Mogę sobie też, mógłbym sobie na sztywno ustalić a, tak naprawdę, jaka ma być wielkość tej planszy. Powiedzmy, mógłbym zrobić sto na sto i wtedy wyświetla mi właśnie tylko sto te, tych komórek na sto komórek. No, ale ogólnie to tak, to właśnie mamy planszę, która się składa z tych komórek i To, co my widzimy, to są jakby kolejne bardzo szybko e, działająca symulacja, która polega na po prostu tym, że mamy jeden stan planszy, który jest w danym momencie, czyli mamy jedną jakby klatkę tej animacji, powiedzmy. Możemy to sobie nazwać animacją, symulacją, jak, jak chcemy. W każdym razie mamy stan planszy w jednym momencie i mamy proste zasady, na podstawie których wyliczamy pla- stan planszy w następnym momencie. I jak już obliczymy stan planszy w następnym momencie, to stosujemy te same zasady do obliczenia w następnym momencie i potem w następnym, w następnym i w ten sposób po prostu nam się to symuluje. A te zasady są bardzo proste, bo tak naprawdę bierzemy pod uwagę tylko um, do obliczenia kolejnego stanu danej komórki, bierzemy pod uwagę tylko sąsiadujące z nią bezpośrednio komórki, czyli <clears throat> osiem komórek. Bo jeśli mamy a, powiedzmy taką jedną komórkę w tym, w tym miejscu, no to ona ma ośmiu sąsiadów. Jednego tutaj, jednego tutaj, następnego tu, tu, tu i mamy osiem. Więc sobie patrzymy na tych ośmiu sąsiadów i teraz według oryginalnych zasad gry w życie, jeśli a, komórka, na którą patrzymy, a ogólnie w każdej jakby klatce tej animacji czy tej symulacji patrzymy na każdą komórkę po kolei, no więc zaczynamy ogólnie od pierwszej i patrzymy sobie, czy a, przede wszystkim, czy ona jest aktywna, czy nie. Jeśli jest aktywna, czyli live, właściwie może to jest po polsku, um, tak, trochę łatwiej, trochę bardziej skondensowane te zasady. Czyli jeśli jest aktywna, żywa komórka i ma dwóch albo trzech sąsiadów, którzy są też aktywni, czyli powiedzmy patrzymy sobie na tą komórkę i ona ma, powiedzmy, nie, nieistotne jest, w którym miejscu są ci sąsiedzi, ale powiedzmy, że ma trzech takich aktywnych sąsiadów, to wtedy ona pozostaje nadal żywa, czyli nie zmienia się jej stan. A jeżeli jest inna liczba tych sąsiadów, cztery na przykład, albo jeden, albo więcej niż cztery, to wtedy w następnej klatce komórka będzie martwa, czyli zmieni stan na nieaktywny. Więc to jest jedna zasada.
Tak, i to się mówi, że, że jeśli jest za dużo tych sąsiadów, to wtedy ona umiera z zatłoczenia, powiedzmy, overpopulation, z przeludnienia, a jeśli jest za mało tych sąsiadów, no to wtedy umiera z samotności. Tak sobie można to tłumaczyć. No, a jeśli z kolei ta komórka, na którą patrzymy w danym momencie jest nieaktywna, czy martwa, to zmieni swój stan tylko jeśli ma dokładnie trzech e, żywych sąsiadów, czy trzech aktywnych sąsiadów. Czyli jeśli mamy taki stan i patrzymy na tą komórkę tutaj, no to wtedy ona w następnej klatce będzie aktywna. Więc można powiedzieć, że się rodzi wtedy. Jako przeciwieństwo do umierania. No a jeśli jest jakaś inna liczba tych e, sąsiadów, to wtedy się nie zmienia jej stan. Więcej lub mniej niż trzy. Stan się nie zmienia. I tyle. I właściwie to są wszystkie zasady tej gry w życie. Więcej, więcej nic tutaj się nie dzieje, e, jeśli chodzi o logikę tego programu. Czyli widzimy te jasne, a ciemne zlewają nam się z tłem. Mm. Te aktywne widzimy, a te padnięte tworzą tło. No tak, tak, tło można tak powiedzieć, tak. Ogólnie są tylko, no tak, no można uznać te martwe komórki za tło. Albo inaczej mówiąc, można powiedzieć, że nie ma tła, tylko martwe komórki. To oczywiście zależy, jakim kolorem sobie będziemy reprezentować. No, możemy sobie ciemnym kolorem zaznaczyć te żywe, a jasnym martwe. No tak, no jak zwał, tak zwał. Możemy powiedzieć tak, że, że martwe komórki to jest tło. No i, i w zasadzie tyle. I co, co jest niesamowite w tym programie, to jest to, że właśnie wystarczy tylko, wystarczą tylko dwie takie proste zasady, które determinują, czy komórka ma ożyć, czy umrzeć, na podstawie tylko i wyłącznie tego, co, jaki jest stan ich sąsiadów, i dzieje się coś takiego, co widzimy tutaj. Jeśli zaczniemy od jakiegoś losowego stanu planszy i puścimy tą symulację do przodu, obliczając w każdej klatce na podstawie tylko tych zasad kolejny stan, no to dostajemy taki efekt. I okazuje się, że właściwie za pomocą, właściwie z tego, tylko z tych zasad możemy skomponować tak te komórki, żeby stworzyć właściwie z nich taki wirtualny komputer, który jest w stanie teoretycznie obliczyć dowolny algorytm.
No jest to dość ogólnie niesamowita sprawa. I ludzie fascynują się tym od, od początku, od kiedy to zostało stworzone w latach siedemdziesiątych właśnie, właściwie w siedemdziesiątym roku, to ludzie analizowali sobie i do tej pory analizują wszelkie możliwe wzorce, jakie powstają właśnie w, powiedzmy w świecie tej gry w życie. Na przykład tutaj jest pokazany tak zwany glider gun, czyli tak są ułożone te komórki, że one tworzą taki oscylator, powiedzmy, taki, taki układ, w którym jakby pomiędzy sobą przesyłają właśnie taki też zespół komórek i one się tak zderzają jakby ze sobą, że tworzą takie tutaj stworki, takie glidery, bo glider to jest właśnie taki mm, jeden z wzorców, który się tworzy, który wygląda, jakby szedł sobie po tej planszy. No a tak naprawdę on nie idzie, znaczy no to, to zależy właśnie, jak na to patrzymy. On, to są po prostu te komórki, które zmieniają swój stan na podstawie tych zasad. Ale jeśli one są ułożone w taki wzorek akurat, no to ten zlepek w następnej klatce będzie e, jakby jeden krok do przodu, można powiedzieć, i potem następny, następny i wygląda, jakby sobie to szło. I mamy właśnie różne, różne takie wzorki, które potrafią się zachowywać tak, jakby chodziły albo oscylują wokół jakiegoś, że mają na przykład dwa takie stany, tak jak tutaj widzimy. Nazwane to jest tam żabą, że zmienia się pomiędzy, w jednej klatce jest tak, w drugiej jest tak i potem z powrotem. Albo taki prosty blinker, migacz, nie wiem. Nie wiem, czy to mają takie polskie nazwy. Mają. Klocek. O, na przykład klocek to jest taka, e, taki system komórek, który pozostaje cały czas e, niezmieniony. No tak, to jest troszeczkę, można powiedzieć, taki pixel art, ponieważ te komórki są pikselami. Ale oczywiście to my tutaj ustaliliśmy te zasady. Można właśnie te zasady tak naprawdę zmienić, jeśli chodzi o liczbę tych komórek, e, które potrzebujemy, żeby komórka ożyła albo umarła, to możemy sobie manipulować i wtedy dostajemy troszeczkę inną symulację. Tak naprawdę to, co ja tutaj zaprogramowałem, to jest pewien wariant tego, co przeczytałem, ponieważ on dopuszcza, że martwa komórka, która ma dokładnie trzech żywych sąsiadów, staje się żywa w następnej jednostce, jednostce czasu, w następnej klatce, a w tym wariancie może mieć też sześciu sąsiadów. I to się nazywa Highlife, ten wariant. I on jest właśnie ba- bardzo podobny właściwie do tego oryginalnego wariantu, tylko na przykład występuje w nim taki, e, taki wzór, który się nazywa replikatorem, który widać tutaj. Czyli jeśli komórki ułożą się w taki, takiego jakby powiedzmy diamencika, taki właśnie wzorek, to on będzie się kopiował.
Czyli każde kolejne, w kolejnych klatkach będzie się działo to, to co widać tutaj. Jeden taki rozmnaża się jakby na coraz więcej i więcej. To znaczy one giną, ale też tworzą się kolejne i kolejne i kolejne. I on tak w nieskończoność. Jeśli byśmy mieli nieskończoną planszę, to by on się tak kopiował w nieskończoność. Więc to jest całkiem fajne. Tak, możemy, no ogólnie tak, można robić dużo symulacji. Właściwie można też tworzyć e, podobnego rodzaju symulacje złożone z komórek i wprowadzać różne inne zasady, inne e, jakby liczby tych sąsiadów. Można brać więcej niż tylko ośmiu sąsiadów pod uwagę. Można robić, tworzyć plansze nie tylko e, z kwadracików obok siebie leżących, ale na przykład z heksagonów. Możliwe, że to jest gdzieś tutaj też pokazane. Jakiś taki wariant. O, tutaj widać, że są takie heksagony, właśnie takie sześciokąty. No i ogólnie jakby ta gra w życie jest przedstawicielem takiego systemu, który się nazywa automat komórkowy. Czyli właśnie to jest jakby uogólnienie tej gry w życie, można powiedzieć, że wszystko, co um, działa na podstawie takich komórek, które mają jakichś tam sąsiadów i są jakieś zasady, jak się zmienia z jednej, powiedzmy, klatki na drugą, no to jest automat komórkowy. Więc gra w życie jest po prostu przykładem, można powiedzieć, takiego automatu komórkowego. Ale możemy wymyślać innego rodzaju też automaty komórkowe. I właściwie to sąsiedztwo, które występuje w grze w życie, ci sąsiedzi, że to fakt, że mamy, bierzemy pod uwagę ośmiu tych sąsiadów, to się nazywa sąsiedztwo Moore'a, ale możemy na przykład wziąć tylko czterech sąsiadów pod uwagę i to wtedy się nazywa sąsiedztwo von Neumanna. No i tak dalej. To wszystko ma jakieś tam swoje nazwy, opisy. Matematycy sobie oczywiście to nazwali i przeanalizowali na wszelkie możliwe sposoby. Dziękuję za oglądanie i do następnego razu. Papatki.